Daszbur, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj wybierałem się znów do lasu i mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się znaleźć jakiegoś rzuta, bo wiem, że znaczy mój wuja ostatnio właśnie był w lesie i, i udało właśnie mu się znaleźć właśnie na tych terenach dwunastaka, więc ruszam dzisiaj też właśnie i mam nadzieję, że mi szczęście opisze. Już na samym początku, jak widzieliście, jak zobaczycie na filmiku, jeszcze, jeszcze ten, ten nie wstawiłem, e, widziałem żurawie, parkę. Właśnie chwilę jak postały, popatrzyłem na mnie, a w końcu jak się zbliżyłem, odfrunęły. Więc już na początku powiem wam tak, pogoda jest ładna, wiatru za dużego nie ma, więc mam nadzieję, że zwierzyna mnie, no jak nie wyczuje, jak nie będę mógł do tych, jak zobaczę jakieś jelenie, będę mógł też do nich podejść blisko, w ogóle o zwierzyny. No ale cóż, ja ruszam. Jest godzina pół do ósmej. Pół do ósmej, więc ja ruszam i zobaczymy, czy uda się coś znaleźć, czy zobaczyć, jakby co, to będę się, będę się odezwał. Więc oglądajcie filmik dalej. Witam was. Właśnie przechodzę sobie właśnie przez tę tyczkowinę sosen. I tak patrzę, patrzę i mówię, czy dobrze idę za jeleniami. No i są te tropy, że, że dobrze idę. Ponieważ tu, je, tu są odchody od właśnie od jelenia. Tam kawałek były następne. Tu ścieżka jest dość wydeptana, świeża, więc widać ślady, więc ruszę tam, może tam jelenie gdzieś będą, więc oglądajcie film dalej, ja pomału ruszam. No ale cóż, yy, więc jeszcze nic się nie udało znaleźć, ale to nic, więc ruszamy dalej.
Właśnie dotarłem do takiej śródleśnej łąki. I no właśnie na środku tej łąki znajdują się właśnie, jak widzicie, taki, no takie właśnie trochę bagnisko, jakby to można powiedzieć, takie są i olsze, i brzozy na, na bokach. Więc weszłem kawałek drewnie i patrzę. Jak widzicie, teraz wam pokażę. Całe drzewo zostało spałowane przez jelenia. Jak widzicie, jak to, jak jeleń swoimi porożami właśnie tak robi, że cała kora się zdziera. Nazywa się to spałowaniem. No i przeszłem właśnie kawałek, no ale jeszcze nic, nic tu nie widzę. Żadnych ten, powiem wam tak, mnóstwo jest tropów. Mnóstwo tropów i śladów właśnie i odbytowania i jeleni, i dzików. Więc jeszcze kawałek tam widziałem jakiś, nie wiem, chyba jaszcząb jakiegoś gołębia, albo jakiegoś innego pta, gołębia raczej to był widać, dziki gołąb z żargo, więc na razie żadnej tyki, ale wrażenia na razie są, bo fajnie się tu chodzi po tych lasach. Teren, nowy teren, więc ma się chęci, żeby chodzić, więc idę dalej, zobaczymy, co, co jeszcze zobaczymy, jakieś, czy jakieś zwierzęta zobaczymy, czy, czy coś, więc ruszam dalej. Właśnie przechodziłem sobie właśnie przed, przez tą śródleśną łąkę. Ona się, jak widzicie, ciągnie tam za tym, tu za tymi brzozami, za tymi olszami, gdzie byłem właśnie w nich. Tam się jeszcze kawał ciągnie. No i tu wychodzę za właśnie za te drzewa i spoglądam, a tu cały plac zbuchtowane przez dziki, cała wszystko ziemia. Jak widzicie, mówiłem, że śladów od dzików tam była masa przed tym, więc teraz wiemy, gdzie chodziły, czyli że tu chodziły i se buchtowały i szukały robaków i potrzebnych więc składników, które potrzebują. Widać, że tu są dosyć świeże, powiem wam. Tu świeże. Więc te dziki mogą gdzieś tu niedaleko być jeszcze gdzieś, bo tu widzę, że są, tam są wysokie świerki. Tam znów jakiś młodniczek sosen, więc mogą tam gdzieś siedzieć. Ja tu przejdę tak obok, bo szukam jednak, chcę jednak zobaczyć te jelenie i coś, ale jeszcze wam szedłem właśnie tutaj w tą stronę. Jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że widziałem zająca, który siedział sobie pod drzewem. Zbliżyłem się do niego trochę i w końcu, jak mnie usłyszał, zwiał. Już mi dał nogę. Ale tam trochę nagrałem go, więc go zobaczycie.
I co? Zające, mogę wam trochę opisać zająca, ponieważ zające, nogi zająca tylnie nazywają się skoki. Są one dłuższe, bardzo dłuższe od, no tych przednich są dłuższe. Uszy zająca nazywane są w gwarze myśliwskiej słuchami. Sierść zająca, czyli turzyca. I co jeszcze? No i, i ogon, czyli omyk. I na tyle mogę wam na razie coś tam trochę... Jak ten jeszcze wam pokażę właśnie tam opis zająca, bo mam akurat zdjęcie zrobione. Więc se trochę obejrzycie, zobaczycie tam co jeszcze wam nie powiedziałem, więc ja ruszam dalej. Tu widzę dużo drzew spałowanych od jeleni, więc ruszam dalej, zobaczymy, może coś tu jeszcze, może coś uda się w ogóle znaleźć, zobaczymy. Ale i tak na razie czas fajnie leci. Już trochę zwierząt widziałem, więc zobaczymy, co będzie dalej. Właśnie wyszłem se tu na drogę leśną z tego drzewostanu. Taki bardziej mieszanka to jest dębu i buka. Wyszłem sobie i patrzę, tam jedna tablica informacyjna. Później do niej podejdziemy, ale teraz wam tu chcę pokazać, tu też jest taka tak zwana, to się nazywa taka ścieżka edukacyjna. Jest to rzecz bardzo fajna, ponieważ leśnictwa chcą edukować także społeczeństwo nasze i pokazywać, jak powinni się zachowywać w lesie, przybywać, jak przychodzi się na spacery, czy ten, żeby nie zakłócać tutaj życia tym zwierzętom leśnym. Tu jest jedna właśnie tablica, tutaj kilka. Leśnictwa chcą właśnie, że bardziej przyswajać ludzi właśnie do tego, że warto wychodzić do lasu, że las też ed- edukuje i to właśnie jest dąb, który został posadzony w dwa tysiące dziewiątym roku. Właśnie na otwarcie właśnie tej ścieżki edukacyjnej pieszej. I tutaj możecie spojrzeć, są jakieś takie słupki właśnie, że z jakimiś gorze-, aha, ze zwierzętami. Czy fajne do, do młodych dzieci i do tu właśnie ławka, że można sobie usiąść, kosz. No, więc jak widzicie, bardzo fajna rzecz.
Że nadleśnictwa i leśnictwa chcą właśnie edukować społeczeństwo nasze i pokazywać bardziej, żeby się przyswajać do tego lasu, jak się w nim zachowywać i, i pokazać, że las to jest piękne miejsce, gdzie można przyjść i ze spokojem sobie odpocząć, i ale też żeby nie zakłócać życia tym zwierzętom właśnie tu żyją i nie zakłócać całemu tu środowisku. Więc idę dalej. Na razie zwierząt już więcej nie widziałem, jak na początku widziałem te żurawie i, i zające, no ale i tak jestem zadowolony, fajnie się chodzi. Powiem wam, teren wymagający dość, bo raz jest powierzchnia płaska, ale nieraz co chwilę zdarza się, że są górki, pagórki i trzeba jednak trochę się wykazać, więc fajna rzecz i ruszam dalej. Jak widzicie, właśnie zaczął padać śnieg. Taki śnieg z deszczem. Przed chwilą padał trochę bardziej śnieg sam, ale teraz czuć, że jest ciepło i, i pada śnieg z deszczem. Na razie ruszyłem właśnie tropem jeleni, ponieważ szedłem tam kawałek i wychodzę z lasu na drogę, no i patrzę, tam ci są tropy. Były to świeże tropy, ponieważ wydaje mi się, znaczy jestem tak prawie przekonany, że jelenie mogły tam biec, nie wiem, kurczę, przydałem może z pół godziny temu, ponieważ słyszałem, że zaczęło ktoś tam ciąć drzewo piłą, więc myślę, że one się przestraszyły i zaczęły tamtędy, no i uciekły z tamtego miejsca. No i właśnie idę ich tropem trochę i zobaczymy, co ten, właśnie teraz aż mówię, jak zaczął padać śnieg, trochę inaczej, więc może być fajnie, ruszam.